Ja myślę, że można jak najbardziej pozytywnie podsumować te lat. W momencie, kiedy zamek został otwarty, tak naprawdę turyści mieli jedną ścieżkę tylko, bez większych atrakcji, prowadziła ona na szczyt wieży zamkowej. Teraz udało nam się przez te wszystkie lata, prawda, ten zamek jakby wzbogacić, nie tylko w eksponaty, które były tutaj od początku, ale wzbogacić także o zwiedzanie piwnic, czego na początku nie było, o karcer, który się udało zrobić. Robimy wystawy, prawda, mamy rzeźbę Marka Tomasika, mamy flagi zakonne, także mamy tą salę rycerską i właśnie tą główną wieżę, najwyższą wieżę krzywą w Polsce. Także myślę, że naprawdę atrakcji jest dosyć sporo.
Na zamku organizowanych jest szereg imprez.
Właśnie, no, staramy się poszerzać jakby krąg osób, które mogą przychodzić tutaj na zamek, korzystać z różnego rodzaju imprez. Początkowo były to tylko Dni Kultury Średniowiecznej, a więc wszystkie związane z wydarzeniami takimi historycznymi, rycerskimi. Teraz mamy jednak więcej tych imprez. Cieszy przede wszystkim mnie to, że Święto Bałabuna, czyli Kociewskie Święto Ziemniaka, zostało docenione przez samego marszałka województwa kujawsko-pomorskiego. Drugą taką imprezę, którą mamy luźną, to przecież Noc Grozy, a wcześniej mieliśmy także imprezy dla dzieci, gdzie te duchy, prawda, czy Król i Królowa na Świeckim Zamku. Odbywają się tu także inne imprezy, chociażby Festiwal Mocnych Brzmień imienia Ryśka Bieńka. Także cieszy mnie to, że coraz więcej imprez różnorakich tutaj właśnie mamy na zamku.
Co jakiś czas wraca temat odbudowy zamku. Czy istnieje jakakolwiek możliwość na restaurację zabytku?
Ten temat powraca, mieszkańcy Świecia chcieliby, władze by chciały, a wiemy wszyscy, że no niestety jesteśmy ograniczeni przez wszystkie przepisy związane z Naturą 2000. Tutaj jest kolonia przecież mopków nietoperzy gatunku ściśle chronionego, więc tak de facto no ciężko cokolwiek zrobić. Przepisy są nieubłagane, prawo jest nieubłagane, nikt przecież nie będzie łamać prawa. Musimy czekać, co z tymi mopkami. Wiemy, że ta populacja się niestety zmniejsza. Może stety, może niestety, to już nie nam osądzać, ale może kiedyś za parę lat się okaże, że faktycznie tych mopków już tutaj tyle nie ma i można spokojnie ruszyć z tą odbudową. Jak na razie wiem, miasto miało przygotowane plany, jak to będzie wyglądało to skrzydło, prawda, z hotelem, z restauracją, z izbą regionalną, która miała tutaj się także znaleźć, łącznie ze ścieżką dla turystów. Także plany były naprawdę świetnie przygotowane, no ale niestety nietoperze zablokowały wszystko.
Czego zatem życzyć zamkowi i jego opiekunom na kolejnych 10 lat?
Wygrania w totolotka, ale chyba przez któregoś z urzędników, żeby podarował nam te pieniądze, bo tak prywatnie to chyba ciężko, a tak poważnie mówiąc, ja sobie życzę, żeby dalej układała się tak współpraca, jak się układa. Bo oczywiście każdy by chciał mieć więcej pieniędzy, żeby to można było inwestować i w zabytek, i w imprezy, a wiemy, że jednak środki są ograniczone, więc mówię, jeżeli nie będzie mniej, a dostaniemy troszeczkę więcej, tak jak w tym roku udało się pozyskać dodatkowe środki na pewne działania, to to cieszy i myślę, że wtedy będzie dobrze.